Witajcie w kolejnym odcinku podcastu na kanale Szkoły Jakości. Witam się z Wami po takiej dłuższej wakacyjnej przerwie i bardzo się cieszę, że wracam do nagrywek i do rozmów z naszymi gośćmi, właśnie do rozmów związanych właśnie z tematami jakościowymi. I dziś chciałabym zaprosić Was na taką kolejną rozmowę z moim gościem, z ekspertką w zakresie wymagań jakości, tym razem w branży medycznej, w myślę bardzo wymagającej branży. Porozmawiamy sobie właśnie o wymaganiach jakości w branży medycznej oraz o standardzie ISO 13485. Dla tych z Was, którzy być może oglądają i słuchają nas po raz pierwszy, pozwolę sobie tutaj kilka słów powiedzieć o sobie i o Szkole Jakości. Ja nazywam się Paulina Krupa i od marca tego roku jestem częścią zespołu Szkoły Jakości. Z wykształcenia jestem inżynierem jakości i zawodowo pracuję jako inżynier jakości dostawców w dużej międzynarodowej firmie lotniczej. Już w sumie od 7 lat działam sobie w tej jakości. A jako Szkoła Jakości działamy na rynku już od 2018 roku. Dostarczamy Wam praktyczne szkolenia online. Z naszych szkoleń skorzystano już ponad 23 tysiące razy i ta liczba, można powiedzieć, z godziny na godzinę rośnie. Edukujemy Was z zakresu norm systemowych, metod inżynierii jakości, rozwoju kariery czy też Lean. Zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, aby obserwować, śledzić nas na wszystkich kanałach społecznościowych, na których nadajemy. Możecie nas znaleźć na YouTubie, Spotify'u, LinkedInie, Facebooku czy też Instagramie, a znajdziecie nas pod hasłem Szkoła Jakości. Dziś chciałabym zaprosić Was na rozmowę z Iloną Gendzierską, z ekspertką w zakresie wymagań jakościowych w branży medycznej. Ilona zawodowo związana jest z jakością już od 2012 roku, a od niedawna Ilona jest również trenerką w naszej Szkole Jakości i będzie prowadziła szkolenie właśnie w zakresie wymagań jakościowych w branży medycznej według standardu ISO 13485. A dzisiaj porozmawiamy sobie i poruszymy tematy związane oczywiście z rozwojem i karierą inżyniera jakości. Powiemy sobie troszkę o wymaganiach jakości w branży medycznej. Powiemy sobie również, jakie korzyści płyną z posiadania certyfikatu według ISO 13485 i dowiecie się, dlaczego warto skorzystać ze szkolenia, które będzie niedługo w ofercie Szkoły Jakości, właśnie z wymagań ISO 13485. Pozwolę sobie zaprosić do studia naszego gościa.
Cześć Ilona. Bardzo się cieszę, że mogę Cię gościć tutaj na kanale Szkoły Jakości i na wstępie mam do Ciebie gorącą prośbę, abyś troszeczkę rozwinęła ten mój wstęp i opowiedziała coś więcej o sobie, bo myślę, że ja tematu zdecydowanie nie wyczerpałam. Także bardzo Cię proszę i oddaję Ci głos.
Cześć wszystkim. Może na początek powiem, jakie mam wykształcenie. Ogólnie z wykształcenia jestem magistrem inżynierem technologii żywności, więc moja ścieżka kariery potoczyła się troszeczkę inaczej niż by wskazywało na to moje wykształcenie. Chociaż w początkowych etapach bardzo mi pomogło z tego powodu, że dużą część zajęć na uczelni miałam właśnie z zakresu inżynieryjnego plus mikrobiologicznego, a właśnie pierwsze kroki w karierze w wyrobach medycznych stawiałam u producenta podłoży mikrobiologicznych. I tak naprawdę od tego zaczęła się moja kariera w wyrobach medycznych, czyli nie tak samo jak jest moje wykształcenie, troszeczkę odbiegło od tego, co też może świadczyć, że nie zawsze jednak wykształcenie i kariera idzie w parze. Obecnie jestem specjalistą do spraw jakości, zajmuję się całym systemem systemu zarządzania jakością, wszystkimi kwestiami związanymi z aspektami regulacyjnymi w firmie, która zajmuje się dystrybucją wyrobów medycznych klasy pierwszej w branży oftalmicznej i optycznej. Tutaj lokalnie jesteśmy dystrybutorem, jednak firma jest częścią międzynarodowej grupy, dlatego mój zakres odpowiedzialności obejmuje nie tylko Polskę, ale w moim przypadku jeszcze trzy podległe kraje. No nie wiem, czy się...
A powiedz nam proszę, czy to jakość wybrała Ciebie, czy to Ty wybrałaś jakość, jak to było i skąd w ogóle pomysł na pracę w tym obszarze i w tej właśnie branży?
Tak jak już wcześniej wspomniałam, troszeczkę moja ścieżka kariery odbiegła od mojego podstawowego wykształcenia i właśnie można powiedzieć, że to się przyczyniło do takiego rozwoju mojej kariery. Właśnie ze względu na to, że na studiach miałam dość rozszerzoną mikrobiologię i w momencie, kiedy zaczęłam pracę u producenta podłoży mikrobiologicznych, dostałam możliwość awansu do pracy na stanowisku w kontroli jakości. I tak naprawdę od tego momentu zaczęłam od drugiej strony, nie tylko jako użytkownik, jako szeregowy pracownik, ale od tej drugiej strony zaczęłam pracować właśnie z systemami zarządzania jakością, zaczęłam uczestniczyć w audytach zewnętrznych i tak naprawdę to mnie troszeczkę popchnęło w tym kierunku, bo stwierdziłam, że jednak to jest to, w czym czuję się dobrze, w czym bym chciała się rozwijać i w ten sposób dalej już kierowałam właśnie swoją karierę, na ile na tyle to było możliwe. Ponieważ ja się najlepiej czułam właśnie w tych aspektach regulacyjnych, to stopniowo dążyłam do tego, żeby jednak wyjść z tego tak zwanego laboratorium i właśnie tak jak teraz zajmuję się bardziej systemem zarządzania jakością i kwestiami regulacyjnymi, a nie jestem osobą, która raczej zajmuje się kwestiami jakościowymi na produkcji.
Mhm.
Ale to tak właśnie zależy od tego, co kto lubi, czego oczekuje od swojej kariery.
No jasne. Działasz w jakości już od 2012 roku, jeżeli dobrze pamiętam.
Dokładnie.
I czy na przestrzeni tych 12 już lat dostrzegasz jakieś takie różnice, czy zmiany może, nie różnice, zmiany właśnie w obszarze jakości w branży medycznej? Czy jest coś takiego, co ci się tak rzuca właśnie w oczy bardzo?
Zdecydowanie, ponieważ mamy nowe rozporządzenie, które jest Biblią w branży wyrobów medycznych i tak naprawdę wszystkie podmioty zajmujące się w jakikolwiek sposób obrotem wyrobami medycznymi muszą stosować się do rozporządzenia MDR. Jest to tak naprawdę na chwilę obecną bardzo, bardzo silnie rozwijająca się branża i jest bardzo dużo nowych wymagań, nowych wyzwań przed producentami, dystrybutorami i tak naprawdę przed każdym podmiotem w branży wyrobów medycznych. I chyba to jest tak na przestrzeni ostatnich kilku lat taka największa zmiana, przed którą muszą stanąć producenci i dystrybutorzy wyrobów medycznych. A także wszystkie osoby, które właśnie pracują w jakości, no musimy się dostosować do tego, do tych zmieniających się regulacji prawnych.
Mhm. A powiedz nam proszę, tak bazując na Twoim doświadczeniu, już sporym doświadczeniu, gdybyś mogła doradzić coś osobom, które dopiero rozpoczynają swoją ścieżkę kariery, kończą studia i zastanawiają się nad pracą właśnie w obszarze jakości w branży medycznej, od czego powinny zacząć? Na jakie kluczowe kompetencje bądź też jakie szkolenia powinny odbyć, jakie kompetencje są właśnie istotne w tej branży, jakie kompetencje powinni zdobyć, aby móc działać w tej branży, wystartować w tej branży, mówiąc wprost.
Szczerze mówiąc, tak jak wcześniej wspomniałam, moje wykształcenie troszeczkę odbiega od mojej ścieżki kariery, więc z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że zdecydowanie bardziej przydatne właśnie są szkolenia typowo branżowe. Ze względu na fakt, że obecnie producenci wyrobów medycznych są zobligowani do wprowadzenia i systemów zarządzania jakością, właśnie i najczęściej zgodnego z normą ISO 13485, więc zdecydowanie to szkolenie może ułatwić właśnie początkującym osobom start w tej branży.
Mhm.
Z własnego doświadczenia również mogę powiedzieć, że bardzo pomocne są wszelkiego typu szkolenia z narzędzi jakościowych. Ja faktycznie pracuję w branży medycznej, ale nie będę ukrywać, że korzystałam z kilku szkoleń Szkoły Jakości, z tego względu właśnie, żeby poszerzyć swoją wiedzę, żeby móc się dowiedzieć, jak inni patrzą na niektóre aspekty właśnie w tych zakresach typowo narzędziowych, czy z prowadzenia audytów. Więc myślę, że w tym kierunku zdecydowanie należałoby się kierować, plus ewentualnie właśnie szkolenia z regulacji prawnych. No i w zależności od tego, gdzie chcemy pracować i jak nasze drogi mogą się potoczyć, no zdecydowanie język angielski, bo to bardzo, bardzo ułatwia.
Dobrze, to przejdźmy sobie może do standardu ISO 13485. Być może słuchają nas osoby, które pierwszy raz słyszą w ogóle o takim standardzie, o takim wymaganiu. Gdybyś mogła w kilku zdaniach wytłumaczyć, opowiedzieć, czym ten standard w branży medycznej jest.
Jasne. Norma ISO 13485 jest to międzynarodowy standard, który reguluje wymagania jakościowe dla systemów zarządzania jakością właśnie w branży wyrobów medycznych. Norma jest, można powiedzieć, dedykowana producentom, ale tak naprawdę mogą z niej korzystać każde podmioty, dystrybutor, serwisanci, wszystkie podmioty, które są związane właśnie z branżą wyrobów medycznych. I tutaj warto zaznaczyć, że właśnie ta norma reguluje wymagania dotyczące nie wyrobów, ale systemu zarządzania jakością. Tak naprawdę opisuje wymagania od samego początku, czyli od momentu zamawiania surowców, produktów, przez nadzorowanie produktów, surowców już w naszej firmie, po kontrolę, kiedy już wyrób zostanie przekazany klientowi, użytkownikowi ostatecznemu. Norma ISO 13485 bazuje na normie 9001, jednak jest traktowana jako oddzielna norma. Jest dużo aspektów podobnych, jednak zdecydowanie norma ISO 13485 wskazuje na dużo bardziej szczegółowe wymagania, tak? Jest dużo konkretnych wymagań dotyczących chociażby samego systemu zarządzania jakością lub konkretnych procesów w trakcie obrotu wyrobami medycznymi.
Jeżeli chodzi o właśnie wymagania jakościowe w branży medycznej, na co zwraca się taką szczególną uwagę i jakie są specyficzne właśnie wymagania w tej branży medycznej?
Jeżeli chodzi o wyroby medyczne, to tak naprawdę największym i najważniejszym wymaganiem jakościowym jest bezpieczeństwo wyrobów medycznych dla użytkownika końcowego. I właśnie z tego powodu zostało właśnie wprowadzone rozporządzenie MDR, które bardzo szczegółowo definiuje te wymagania dotyczące bezpieczeństwa. I tak naprawdę to są najważniejsze wymagania, ponieważ branża wyrobów medycznych jest naprawdę szeroką branżą i w zależności od tego, jakie produkujemy, jakie dystrybuujemy wyroby, mamy dostępne specyficzne normy. Inne normy będziemy mieli dla wyrobów medycznych w branży do diagnostyki in vitro, inne normy są do podłoży mikrobiologicznych, inne normy mamy właśnie do optyki, więc w zależności od danego produktu mamy specyficzne wymagania jakościowe. Jednak głównym i najważniejszym takim wymaganiem jakościowym to są właśnie wymagania dotyczące bezpieczeństwa i zgodności regulacyjnej, które właśnie zawarte są w rozporządzeniu MDR. I ze względu na to, że norma ISO 13485 jest normą zharmonizowaną z tym rozporządzeniem, to właśnie wprowadzenie takiego systemu zarządzania jakością jest takim najbezpieczniejszym sposobem do zapewnienia właśnie bezpieczeństwa jakości, wysokiej jakości wyrobów i zapewnienia właśnie tej zgodności regulacyjnej.
A dlaczego warto posiadać certyfikat właśnie według tego standardu 13485? Jakie korzyści płyną z posiadania takiego certyfikatu?
Tak jak wcześniej wspomniałam, norma ISO 13485 jest normą zharmonizowaną z rozporządzeniem, a to znaczy, że kiedy mamy system zarządzania jakością zgodny z normą ISO 13485, możemy domniemywać zgodność z tym rozporządzeniem. Więc jest to tak naprawdę najprostszy sposób do zapewnienia nam zgodności regulacyjnej, bezpieczeństwa wyrobów, a dla samej organizacji jest to prestiż, obniżenie kosztów reklamacji. Bardzo często w niektórych przetargach posiadanie certyfikatu ISO 13485 jest wymogiem. Więc oprócz tych wartości finansowych firma może odczuć również bardzo dużo korzyści takich prestiżowych i wizerunkowych.
A jak długo trwa taka certyfikacja? Czy jesteś w stanie nam tutaj powiedzieć?
Wydaje mi się, że to zależy od przedsiębiorstwa. Jeżeli jest to firma mniejsza, wiadomo, będzie to zdecydowanie prostszy proces.
Mhm.
Szczególnie skomplikowane są audyty, certyfikacje, jeżeli certyfikacja obejmuje kilka lokalizacji, musi być zaangażowanych kilku audytorów, zdecydowanie ten proces trwa dłużej. Tak samo jeżeli mamy już jakiś system jakości wprowadzony, to wiadomo, wtedy musimy go tylko i wyłącznie dostosować do wymagań normy ISO 13485, a inaczej ten proces będzie wyglądał, kiedy zaczynamy tak naprawdę od zera. Proces certyfikacji jest procesem kilkustopniowym i można powiedzieć, że taki sam okres certyfikacyjny, cykl certyfikacyjny trwa 3 lata, nie licząc tych przygotowań przedcertyfikacyjnych.
Mhm. Długi, długi czas. No dobrze, a czy tak bazując na swoim doświadczeniu, czy mogłabyś, czy spotkałaś się, może pamiętasz jakiś taki problem jakościowy, o którym mogłabyś opowiedzieć, z którym się zmierzyłaś właśnie na przestrzeni ostatnich lat w swoim zawodzie, w swojej branży? Czy który jakoś szczególnie utkwił Ci w pamięci?
Tak jak wspomniałam, ja teraz bardziej pracuję w tematach regulacyjnych, więc zdecydowanie myślę, że każdy, kto obecnie jest związany z branżą wyrobów medycznych, to największym wyzwaniem jest właśnie dostosowanie swojej działalności do wymogów rozporządzenia, ponieważ nakłada bardzo dużo obowiązków nie tylko na producentów, ale na importerów, na dystrybutorów. I myślę, że na chwilę obecną to każdy w branży może powiedzieć, że jest to gigantyczne wyzwanie dla każdego podmiotu. Z własnego doświadczenia zdecydowanie również mogę podkreślić, jeżeli chodzi o jakość, to problemy związane ze sterylnością produktów. Jest to też duży temat i myślę, że wszyscy, którzy pracują, którzy produkują wyroby sterylne, mogą to zauważyć, że jest to wyjątkowo trudny aspekt do nadzorowania i do zapewnienia.
Mhm. Tak jak powiedziałam na wstępie, od niedawna jesteś trenerką w Szkole Jakości. W ofercie Szkoły Jakości pojawi się niebawem nowe szkolenie właśnie z wymagań jakościowych w branży medycznej według tego standardu ISO 13485, które poprowadzisz. Dlaczego Twoim zdaniem warto wziąć udział w tym szkoleniu i jakie korzyści płyną dla kursantów właśnie z odbycia takiego szkolenia?
Tak jak wcześniej wspomniałam, posiadanie systemu zarządzania jakością jest obecnie wymagane dla producentów wyrobów medycznych. Jednak tak naprawdę każdy podmiot powinien posiadać taki system zarządzania jakością. I właśnie posiadanie systemu zarządzania jakością zgodnego z normą ISO 13485 jest najprostszym sposobem do zapewnienia zgodności. To szkolenie, warto to szkolenie odbyć z tego względu, że daje nam możliwość bliższego poznania normy. Dla osób, które dopiero wchodzą do branży, wydaje mi się, że może rozjaśnić korzystanie z tej normy, ponieważ jest tam bardzo dużo wymagań, a jednocześnie zawarte jest w nim bardzo dużo praktycznych porad, które ja sama zauważyłam na przestrzeni tych kilkunastu lat, w których pracuję w branży wyrobów medycznych. Dodatkowo zwróciłam uwagę na aspekty, na które najczęściej albo są bardzo często powtarzalne przez audytorów zewnętrznych, na które zwracają uwagę, na które można powiedzieć kolokwialnie o tematy, o które się zawsze pytają. Więc to szkolenie jest przygotowane bardziej z tego praktycznego punktu widzenia niż tylko wypunktowanie wymagań normy. Dlatego myślę, że może być to dobrym początkiem dla osób, które chcą stawiać swoje pierwsze kroki jako na przykład audytorzy wewnętrzni w branży wyrobów medycznych, ale także dla osób, które już są związani z tą branżą, ale jednak chcą może w innych aspektach spojrzeć na tą normę i ponieważ tak naprawdę każdy, kto pracuje w branży, może borykać się z innymi problemami i inaczej sobie radzić. Tym bardziej, że mamy bardzo dużo audytorów zewnętrznych i każdy audytor wymaga czegoś innego, a to szkolenie właśnie jest przygotowane bardziej właśnie od tej praktycznej strony, a nie tylko i wyłącznie wypunktowanie wymagań normy.
Super. Myślę, że na pewno warto skorzystać już niebawem z oferty Szkoły Jakości i skorzystać z tego szkolenia, które poprowadzisz. No dobrze, ja myślę, że w takim razie możemy zbliżać się powoli do końca. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za to, że mogłyśmy sobie troszeczkę porozmawiać o tych wymaganiach w branży medycznej, w branży, która, no, przyznam szczerze, jest mi obca.
Dziękuję.
Tak jak gdzieś tam na wstępie mówiłam, ja działam w lotnictwie, <laughs> także no nie ukrywam, że znajomość wymagań branży lotniczej jest mi zdecydowanie obca. Bardzo Ci dziękuję raz jeszcze za rozmowę i wszystkich Was, moi drodzy, zapraszam serdecznie do odsłuchu, a ci z Was, którzy działają sobie właśnie w branży medycznej, zachęcam do skorzystania z oferty Szkoły Jakości i szkolenia, które poprowadzi Ilona. Dziękuję.
Dziękuję.